No druga gala, Polsat Boxing Night. Zostaliśmy zaproszeni przez pana Mariana Kmitę do, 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 do stołu. Zaproponował nam, żebyśmy powtórzyli e, organizacyjny sukces e, gali taka, jaka była w Łodzi, bo pamiętał ją z Łodzi, więc e, no cóż, no jesteśmy po jakichś negocjacjach oficjalnie. Dzisiaj możemy powiedzieć tak, że to robimy. Jesteśmy organizatorem i producentem tej gali. Cały fight card i część sportową zajmuje się właśnie pan Marian. My dostajemy niejako już gotowy produkt zawodniczy. No nie, no ciężej, dlatego że no nie, nie, nie mamy sto procent władzy nad tym projektem, tak? No są części, które robi Polsat, część, które robi Polsat Sport, więc jakby nie decydujemy w pewnych kwestiach samodzielnie, to jest raz, dwa, że no, no nie do końca nasza ulubiona dyscyplina, no i też jedną z takich, znaczy jednym z dużych minusów to jest na pewno współpraca ze związkiem, który potrafi być bardzo, mówiąc ładnie, upierdliwy. <clears throat> Nie, no, jeden i drugi właśnie najmniej problemów jest z zawodnikami na, na, na tym szczycie. Tak naprawdę najwięcej zamieszania robią wszyscy w koło poza zawodnikami. To już się tak chyba utarło, że ci cutmeni, trenerzy, że oni tam najwięcej chcą ugrać dla siebie i podkładają, mówiąc przysłowiowo, kłody pod nogi organizatorom. Kompletnie niepotrzebnie, bo to niepotrzebnie podnosi ciśnienie, a niczego, przynajmniej w naszym wypadku, na jakieś próby, jak robiliśmy Gołota, Adamek, no nic nie wskórało, tylko tyle, że po prostu niepotrzebny mieliśmy wspólnie dużo stresów, dużo jeszcze dodatkowych problemów, których można było uniknąć, ale zawodnicy nie, zawodnicy są karni, posłuszni, tam nie grymaszą, mówię. Najwięcej to wszystkie te teamy w, w koło robią zamieszania. No, mówisz o Gilbercie Yvelu, tak, no Gilbert Yvel już tam od kilku miesięcy, no co najmniej siedmiu, gdzieś prowadzimy rozmowy na początku z nim, później z jego managementem. E, no okazało się, że ma duży problem z nerkami, nie może zejść do kategorii dziewięćdziesięciu trzech, może startować tylko w heavyweight. No i też jest brany pod uwagę jako jeden z przeciwników do potencjalny oponent do jednych z tych naszych heavyweightowców. No więc jakby tyle mogę zdradzić do Janka Błachowicza. No teraz na dniach jest dogrywany przeciwnik, bo się, no przez to, że ten Gilbert wypadł, bo to jeszcze było e, tak naprawdę do świąt nie wiadome. Po świętach okazało się, że on tam po prostu no może, ale tam w jakimś sto trzy, sto pięć zawalczyć, więc jakby no to no Janka Błachowicza jest zdecydowanie za duża e, różnica w kilogramach, więc odpadł z, z light heavyweight, jest przymierzany do, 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 do tego heavyweightu. No to pytanie, wiesz, już do zawodników, wiesz, oni też mają swoją tam filozofię, swój sposób działania, no wiesz, my gdzieś tam Tak jak już też to powtórzę, jest tylko Janek Błachowicz, Michał Materla i Mamed Chalidow, to jest jedynych trzech zawodników polskich, gdzie zrobiliśmy ten wyłom i, i albo nawet mamy zapisane to w kontraktach, że możemy e, pertraktować w ich imieniu w U F C, w rozmowach z U F C, bądź też oni po prostu mają samodzielną, wolną rękę do tego, żeby rozmawiać. Natomiast no, nam to jest nie na rękę, no, no to już nie chodzi o jakiś tam, nie wiem, emocjonalny aspekt, tylko zwykły biznesowy. No jaki jest sens dla nas pakowania promocji, a pamiętajmy, że za tą promocją idzie i kasa i tak dalej. Jaki sens jest budowania zawodnika, który na szczycie swojej tam sławy, popularności, umiejętności znika nam do U F C? Płacimy, jak widać po Mamedzie, na tyle dobre pieniądze, że, że, że gwiazdy wychowane na rynku K S W nie chcą jechać do U F C. I w tym tylko będzie nasza siła, tak, żeby zatrzymać zawodników kasą, promocją, tym, co się tu dzieje, budowaniem rynku. Nie będziemy bawili się w żadne tam przepychanki, że tu kontrakt zapisany i wiesz, tam w Nevadzie się spotkamy na rozprawie, tylko no tym, że po prostu my musimy być silni. To jest jedyna, jedyna nasza mm, jakaś tam droga, nie będziemy się przepychać. Mówię, zawodnik każdy może powiedzieć, um, że woli walczyć dla U F C, no to wiesz, no my wiadomo, no nie będziemy w stanie w jakimś tam stopniu mm, zatrzymywali zawodnika, natomiast no później taki powrót też ktoś musi kalkulować, że już my nie będziemy tak hojni, otwartymi rękoma stali i czekali tylko na powrót tego zawodnika i to nie chodzi, żeby znowu tam jakieś emocjonalne aspekty, tylko po prostu ktoś jego miejsce zastąpi, już ktoś, komu my będziemy bardziej ufali, czy będziemy bardziej e, e, chcieli po prostu inwestować w daną postać, więc to jest tylko tak. Jeżeli i Paweł wygra swoją pierwszą na K S W walkę, Karol swoją kolejną, to mają obiecaną e, kolejną walkę, że stoczą razem. Jeżeli któremuś się noga powinien, to wiadomo, podwinie, no to automatycznie gdzieś te plany <clears throat> będą zmienione. Ale taki no dla nas też idealny plan, tak, żeby dwóch Polaków się spotkało, legenda judo, legenda Pride, Karol Bedorf, który sobie wyśmienicie, znakomicie radził u nas na ringu po, po dużym powrocie, więc fajna byłaby walka, no. Nie, ja myślę, że to niepotrzebnie jest jakoś tam rozdmuchana cała sytuacja, nie wiem, wywiad, którego udzieliłem, nie wiem, może źle się wyraziłem albo źle zostało to zinterpretowane. Ja mówiłem o aspekcie czysto i wyłącznie widowiskowym, ktoś to odebrał za bardzo personalnie, jakbym zarzucał jemu, nie wiem, umiejętności, wiesz, kunsztu M M A, tu nie mam nic do tego, natomiast mówię, że tyle, że jesteśmy na tym etapie jako K S W, że musimy zainteresować ludzi nie tylko sprawną, taktyczną walką i wygraną. Teraz się nie liczy tylko i wyłącznie, żeby wygrać, tylko liczy się jeszcze sposób, w jaki się wygrywa. I też jako przykład podałem, więc nie widzę powodu, dlaczego Michał czy menadżer Michała miałby być Niezadowolony, bo jako wzór wielokrotnie w wielu mediach pod, przedstawiam, że właśnie ta walka Materla Silva, że to jest wzór walki, którą chciałbym widzieć na, na, na gali, więc mówiłem tylko i wyłącznie o aspekcie widowiskowym, nie o aspekcie technicznym, nie wiem, no kunsztu M M A, jakby tu nie do zarzucenia nic nie mam żadnemu z zawodników, e, e, którzy walczą na K S W, chyba że zagranicznym. No wiesz, problem polega, jest, jest dość prosty, dlatego że zawodników polskich my jesteśmy w stanie zdiagnozować jakby częściej, widzimy ich na treningach, słyszymy, podglądamy fotorelacje, wideo i tak dalej, a tu mamy rekordy, jakieś, wiesz, informacje, które nam przesyłają menadżerowie. Wiadomo, że każdy menadżer rozdmuchuje zasługi swojego zawodnika, przyglądamy się walkom, więc jakby no ciężko, ciężko tutaj nam tak rzeczywiście postawić dobrą diagnozę, jeżeli chodzi właśnie o zawodników zagranicznych, choć no co do Kendalla, no nie myliliśmy się, rzeczywiście pokazał się z bardzo fajnej strony. Natomiast no mówię, no polskich jest łatwiej po prostu podglądać i wiedzieć, jaki oni formę, jaki poziom reprezentują. Zagranicznymi, no to jest trochę na bazie właśnie to, co YouTube przyniesie, to, co gdzieś tam ze świata informacje przyjdą i nie wiem, podpowiedzi ludzi, którzy się zajmują albo głęboko siedzą w M M A, nie wiem, choćby nawet Sherdoga, tak, bo też wielokrotnie gdzieś tam podpytuję ludzi Sherdoga, jakie jest ich zdanie na temat danych zawodników, więc no i to jest baza wyjściowa, tak, jeżeli dostajemy z kilku źródeł tak, że to są poważni, poważni zawodnicy godni uwagi, no to nie kwestionujemy tego, no przyjeżdża rozczarowanie, no i trzeba się tylko niepotrzebnie za niego tłumaczyć, no więc no i jedyną karą, jaką my możemy wystosować, no to jest po prostu brak wystosowania kolejnego zaproszenia na kolejną galę i finito. No tyle, że po prostu część zawodników może walczyć, nawet walcząc o dziwo w U F C. Jest takich, są takie case'y, gdzie, gdzie zawodnicy mają podpisane kontrakty z U F C, ale mają pozwo- możliwość walki gdzieś poza granicami. Mam wrażenie, że to jest na zasadzie takiego zawieszonego trochę kontraktu, że oni go zwolnili, ale de facto ten kontrakt trwa, że on nie został jakby zlikwidowany, anulowany, tylko po prostu ten kontrakt trwa, natomiast no już jakby nie proponują jemu walki, no i to zawsze wymaga jakichś tam dodatkowych negocjacji ze strony zawodnika z U F C, no i część po prostu tych po Strikeforce gdzieś tam się błąka, tak? Pierwszą dwudziestkę z, z każdej kategorii wagowej to ci gwarantuję, że dostał, wiesz, tak, propozycję, czy to mailową, czy to w ogóle był łapany na Facebooka i tak dalej, przez Facebooka, więc to, czy tam przez już menadżerów, których wiem, że akurat się zajmują nimi, więc no ale już większość z tych ciekawszych nazwisk została podebrana przez U F C albo już gdzieś się tam z jakimiś innymi federacjami powiązała, bądź też po prostu no, nie są zainteresowani, tak, z różnych względów. No, pamiętajmy, że to też jest dla nich jakiś rynek, który, który my ograniczamy na Polskę już tylko i wyłącznie mogą walczyć dla nas, to też się wiąże z jakąś tam dla nich przygotowaniem, no i nie mogą wziąć innych zobowiązań, powiedzmy ze Stanów. No część jest taka, że liczy, że tam jeszcze to U F C się do niego zwróci albo jakaś inna amerykańska organizacja i tyle.
No myślę, że to jest perspektywa jakiś, no na pewno nie tego dwa tysiące trzynastego roku, że to jeszcze teraz, wiesz, jakaś operacja go czeka, więc jakby nie, nie, nie jest to na pewno dobry moment, żeby startować z Pudzianem o pas. Poczekajmy jeszcze z rok, może dwa, zobaczymy.
A co z Mamedem w takim razie?
Tak, no jest trudno, no w sumie, no, zawodników nie zmusimy do tego, żeby walczyli między sobą. Mamy kilka rozwiązań, znaczy właściwie oni mają też kilka rozwiązań, albo któryś zmieni kategorię wagową, albo będzie właśnie takie rozgrywanie mm, z tym pasem i któryś z zawodników e, sam się e, niejako nokautuje, nie chcąc walczyć z, z swoim kolegą, więc ktoś się pozbawia tej możliwości walki o pas. E, no albo ten pas po prostu zawodnik obecny przegrywa i znowu wraca, wraca, wraca do gry i mamy wówczas, no w tym przypadku trzeba mówić, że przegrywa go, prawda? O, akurat Bedorf. <laughs> No przegrywa, tak, Michał i wraca do gry i wówczas może startować Mamed, chociaż nie wiadomo, czy Mamed będzie chciał, bo to będzie też takie z jego strony, aha, czyli tu było czekanie, nie wiem, no niepotrzebnie, moim zdaniem ja bym chciał tu postulować do wszystkich zawodników M M A, żeby się nie kolegowali już z nikim, w ogóle najlepiej jak ktoś to sobie idź, nie wiem, do szkoły tańca albo do judo, tam znajdujcie kolegów, a nie w M M A, bo to coraz bardziej, wiesz, no jak co, Michał Materla zszedłby kategorię niżej, to tam też ma kolegów, tak, no więc jakby wszędzie gdzieś ktoś kogoś zna, z kimś ćwiczy, z kimś trenuje, więc no to niepotrzebnie tylko nam komplikuje jakąś tam rozgrywkę. Ja nadal uważam, że walki pomiędzy ludźmi, którzy się znają, nie, mo- nie muszą być nudne. Moks, Mańkowski i, i, i nie tyle co nudne, co po prostu są mega fajne i ciekawe, tak? Właśnie o tej, tym aspekcie już jakby sportowy, jedno i też emocjonalny, taki widowiskowy. O tym aspekcie też się jakby tutaj nadmieniam, czy tam pompuję, żeby jednak zawodnicy brali to pod uwagę. No to jest też takie, że zawodnicy bardzo dobrze kalkulują e, działania U F C, bardzo chętnie wyciągają kasę, e, najlepiej płaconą w dolarach, bądź też e, chcieliby procent z pay-per-view. A ja mówię, dobrze, to jedna strona, my dbamy o to i pilnujemy, natomiast spójrzcie też, jak zawodnicy e, w U F C walczą. Ja nie mówię, żeby znowu nie było, że tam kogoś chce coś obrazić, no niemniej jednak ten poziom w U F C jest no, ciut wyższy niż na K S W i sądzę w wielu innych organizacjach, więc jakby spójrzmy też i na to, więc my jako organizatorzy, właściciele federacji wymagamy po prostu spektakularności tego, żeby się działo tak na ringu, jak się działo na K S W dwadzieścia jeden i po prostu, no mówię, nasze zadanie się kończy w momencie, kiedy zawodnik wchodzi do, w liny, tak? Wówczas to już wszystko w jego rękach i to, czy ludzie będą o nim mówić, czy zostanie zapamiętany, czy ta gala zostanie potraktowana i oceniona jako pozytywna, to już jest, już jest w ich rękach, już nie, nie możemy na to wpływać. Dlatego tu postuluję, żeby wziąć pod uwagę ten aspekt, że jednak walczą oni dla publiczności, walczą dla telewidzów i to jest mega istotne, no. Każdy z zawodników albo otrzymał przed istnieniem M M A tak od nas propozycję, albo gdzieś w trakcie, jak właśnie panowie zaliczyli swoją pierwszą e, dupę, zwrócili się do nas, bądź też gdzieś tam za pośrednictwem jakichś różnych osób, wiesz, chcieli się z nami skontaktować i my jesteśmy otwarci. Zresztą gdzieś już tam padało w którymś z wywiadów, że mieliśmy jakieś tam krótkie, bardzo takie lakoniczne spotkanie z, z, z Tomkiem Drwalem i, i, i z panem, który go reprezentował. Wymieniliśmy sobie jakieś uwagi co do jakiejś potencjalnej współpracy i tyle. No, Tomek, jak każdy zawodnik, ma możliwość wyboru, gdzie chce walki, w której z organizacji chce. Wie, że my jesteśmy otwarci, nikt tam się nie gniewa, jakieś historyjki i to, co się powiedziało w mediach, puszczamy niepamięć. Pamiętajmy, że my jesteśmy też biznesmenami, my to kalkulujemy. Walka Drwal Mamed byłaby fajnie oglądalną walką, sądzę, nie tylko w Polsce, więc animozje, wydaje mi się, że na tyle jesteśmy dorośli, że możemy sobie odpuścić tego typu historie i jakieś tam, że ktoś coś powiedział za dużo, ktoś za mało, albo ktoś nadinterpretował, że szczególnie, że ostatnio sam jestem ofiarą, wiesz, jakiejś nadinterpretacji moich słów, więc słuchaj, no wszystko chciałbym, żeby jednak, wiesz, zostało to na, na odsłonięte na kartach naszej strony i gdzieś, bo to jest wtedy oficjalne, to znaczy, wiesz, bo co z tego, że ja ci teraz tu wymienię, nie wiem, sześćdziesiąt siedem nazwisk, z którymi rozmawiamy, nie tylko Polski, <laughs> tylko zagranicy. Jak wiesz, jak jest dużo aspektów, jak widać, które mogą popsuć rozmowy w jakiejś, że wszystko idzie dobrze, elegancko, ale w innym aspekcie się nie dogadamy. Z Melvinem, nie wiem, no rozmowa chyba dwuletnia, tak? Z, z Gilbertem siedem miesięcy. No co można gadać siedem miesięcy, ktoś pomyśli, kurna, no przecież co to, waga, kasa, hej, przeciwnik, jedziemy, no w ogóle prosta sprawa. No jak widać, można rozmawiać z tymi zawodnikami, menadżerami, brak zdecydowania, oni też tam nie są, wiesz, tak, może chętni to może i to nie kwestia braku chęci, tylko nawet dostępności, to nie są biznesmeni, którzy siedzą, nie wiem, od ósmej rano na laptopach i tam, wiesz, jedzą, tylko wiesz, nie, nie, nie wszyscy mają dostęp do maila choćby nawet, tak, a nie wszyscy mają menadżerów, to nie jest tak, że jak w Polsce kulejemy, no, no jakiś tam Facebook, dlatego różne są rzeczy, no ale po prostu potrafią odpisywać, no po, nie wiem, pięciu tygodniach, nie?
Chętnie. Mhm. Jasne. Bez maila?
O, no to proszę, to rzeczywiście bardzo, bardzo te komentarze wasze są szybkie i kurna działają, mam wrażenie, szybciej niż mój umysł. No słuchaj, no tak, oczywiście Piliafas jest brany pod uwagę do Walusia, ale to jest w ogóle tak rozbewcharzany temat, że, że Kamil dopiero, nie wiem, dwa dni temu dowiedziałem się, że wraca w ogóle do, do, do Polski, bo to jeszcze nie wiadomo było, ma problem z rzuceniem wagi, bo mówi, że wszystko tam jakoś na hormonach w ogóle wpieprza te hamburgery, nie może nic rzucić, a zapiernicza jak dziki osioł. Więc jakby wiesz, no są choćby takie proste kwestie, tak? Natomiast Piliafasa, tak, no ja chciałbym, żeby wrócił, wydaje mi się, że się bardzo źle pokazał ze złej strony, nadal wierzę w tego chłopaka, yy, no ciężko teraz mówić, jaka to, wiesz, była przyczyna. Są różne historie na ten temat, więc chcę go zobaczyć po prostu, wiesz, w innej walce, z innym przeciwnikiem. Tak, ale już mogę wytłumaczyć, no trochę jakby Polsat Boxing Night nam pokomplikowało to wszystko ze względu na to, że gala bokserska wypadła w lutym, no my nie mogliśmy swojej zrobić w lutym, ponieważ no, Polsat by nie dał nam tej anteny i takiej promocji, jakiej byśmy oczekiwali, więc jakby wszystko musieliśmy przesunąć, a automatycznie jak przesuwamy w czasie, no to już hale nie czekają na K S W tylko i wyłącznie i o tak, oczywiście jaki termin wam pasuje, pyk. No więc uznaliśmy, że przy tym bliskim terminie, jaki jest pomiędzy, dzielący pomiędzy boksem a, a na naszym K S W, Warszawa będzie bezpiecznym, bezpieczną lokalizacją, żeby logistycznie dopracować to, a nie jeździć, nie wiem, na drugi koniec Polski. No pamiętajmy, że my też tydzień będziemy potem chorować, tak? I kurować, i w ogóle sanatorium i wszystko, no. Nie, no Boba nie, no bo już nie ma nawet do kogo, no bo pokazał, że jednak chyba e, za bardzo traktuje e, rozrywkowo swoje występy M M A, więc jakby, wiesz, no, no tak, no płaci się za nazwisko, płaci się za to, że on walczył tam, gdzie walczył, natomiast no my powiedzieliśmy, zresztą to już gdzieś, wiesz, no tam wracając historycznie, wyprzedziliśmy niejako ten, tę, tą historię, która może się zdarzyć. Mieliśmy z nim taką pouczającą, edukacyjną rozmowę, tak, jeszcze przed walką, że my tu nie chcemy cyrku, tam popisywania się i upadania, no ale wiesz, no. Tego się nie da przewidzieć dokładnie, szczególnie, że naprawdę od bardzo poważnego menadżera pochodził, więc jakby to, to nie jest to, że to on tam ogórek przyszedł i zaproponował Boba Sappa, bo akurat z nim ćwiczył gdzieś tam na osiedlowym gymie w Stanach, tylko po prostu to był poważny, to jest poważny menadżer, który no, się mocno rozczarował też Bobem Sappem. Wiadomo, on pewnie jest zapraszany do Stanów i tam sobie robi swój show. Natomiast u nas poza aspektem e, tym, że jest piękne wyjście rodem Pride, e, chcemy mieć wyjście Pride w środku U F C. Taka mniej więcej koncepcja.